Być zajętym w social mediach to nie sztuka. Sztuką jest nie być zajętym bez sensu. Tym pięknym cytatem, który sama stworzyłam, choć być może gdzieś już ktoś też to powiedział, bo to są naprawdę, myślę, mądre słowa. Tym pięknym cytatem rozpoczynamy historię i rozpoczynamy odcinek. Wracam do Was po dłuższej przerwie, spowodowanej bardzo różnymi rzeczami. Nie będę wchodzić w szczegóły, ale jeśli będę kaszleć w tak zwanym międzyczasie, jeśli chodzi o stworzenie tego odcinka, to z góry przepraszam. Chciałabym ten odcinek poświęcić wypaleniu, jeśli chodzi o media społecznościowe, bo powiem Wam szczerze, że w 2025 roku dobitnie stwierdziłam, że wypaliłam się, jeśli chodzi o social media. Nieźle, prawda? <laughs> Ponieważ tu z jednej strony pracuję dla osób, którym pomagam w tworzeniu swoich przestrzeni online. Radzę, wymyślam, tworzę. A z drugiej strony na myśl o tym, że mam coś stworzyć u siebie, że miałam coś stworzyć u siebie, to miałam ochotę odinstalować, czy to Facebook, czy Instagram, czy w ogóle te dwie platformy razem wzięte. Nie wspomnę o Threadsie, bo na nim działam od krótszego czasu, więc nie zdążył mnie jeszcze wypalić na maksa. Czy zrobiłam to, czy odinstalowałam Facebook i Instagram? Absolutnie nie. Dlaczego? Po pierwsze, ponieważ uzależnienie od tego, żeby badać ten świat online, było jednak większe niż mniejsze. Po drugie, dlatego, że jak mogłabym odinstalować miejsca takie jak Facebook czy Instagram, gdzie to właśnie w tych przestrzeniach pomagam ludziom i wspieram ich i doradzam im, jeśli chodzi o budowanie przestrzeni online. Abstrahując od tego, w jaki sposób to robię, pierwszy lepszy przykład, po prostu na przykład spotkania, spotkania networkingowe, czy spotkania w mastermindzie, jeśli chodzi o mastermind, w którym uczestniczyłam i nadal uczestniczę. Wcześniej bardziej regularnie, teraz raz w miesiącu mam spotkania z innymi przedsiębiorczymi kobietami, które w oparciu o media społecznościowe, ale w ogóle w świecie online starają się i chcą zbudować tę swoją przestrzeń, ten kawałek swojej przestrzeni na własnych zasadach. I spotykając się, doradzam im w jakiś sposób, pomagam im w ich problemach. One nie zawsze dotyczą tylko i wyłącznie mediów społecznościowych, więc bazując na całym swoim doświadczeniu, po prostu doradzam im, co można zrobić, żeby ta przestrzeń online nie przeszkadzała i nie ciążyła do tego stopnia, że się nie chce na ten Instagram właśnie wchodzić, czy na ten Facebook. Więc jak mogłabym odinstalować te rzeczy, a potem spotkać się, no mogłabym powiedzieć, słuchajcie, nie wiem, o czym mówicie, bo ja już nie mam Instagrama i Facebooka. Wiem, że tacy ludzie istnieją na świecie, którzy tych mediów społecznościowych nie mają.
No ale wiedziałam, że ja do tych osób zaliczać się w pewnym sensie nie mogę, bo nawet kwestie techniczne, które należy rozwiać, no nie rozwiejesz ich, jeśli nie uczestniczysz czynnie w tych mediach społecznościowych. Rozumiecie, o co chodzi? <clears throat> Przepraszam. Ktoś, kto pracuje w oparciu o dany temat, musi w tym temacie siedzieć i najlepiej w dzisiejszych czasach, gdzie mamy multum ekspertów, multum specjalistów, żeby dana osoba z tym tematem, z którym zgłaszamy się do niej, miała ten temat przepracowany bardziej niż mniej, miała ten temat uporządkowany. Więc wracając do moich mediów społecznościowych i wypalenia, mogę tak zaspoilerować, że ja ten temat uporządkowałam. Mamy końcówkę marca 2025 roku i nie powiem, że na 100% ułożyłam sobie swoje media społecznościowe, a w zasadzie swoje myślenie o mnie w mediach społecznościowych, ale na pewno w 95% jest lepiej niż było to przez te całe 15 lat, jak uczestniczyłam w świecie online. Więc wracając do tego, dlaczego nie odinstalowałam, trzeci powód, dla którego nie odinstalowałam Facebooka i Instagrama, jest takim kluczowym w ogóle powodem, ponieważ moje dzieci poprosiły mnie o to, żebym pomogła im w budowaniu ich przestrzeni online. No i to był już taki <laughs> gwóźdź do trumny. To był już taki argument przemawiający za tym, że no nie mogę tego zrobić. No muszę mieć ten Instagram, żeby im pokazać. Muszę mieć ten Facebook, w zasadzie Instagram, bo na Facebooku one nie działają. Myślę, że Facebook w ogóle nie jest jakby <laughs> dla nich atrakcyjny na ten moment. Ale Instagram czy YouTube to są takie platformy, na których chcemy wyjść z ich pasją i muszę, czy chcę, czy nie chcę, ale chcę, żeby nie było, że mnie zmuszają. <clears throat> Widzicie, będę miała jednak chrypkę. Muszę i chcę pokazać im, jak to działa, jak to funkcjonuje, więc odinstalować tego absolutnie nie mogę. Więc są takie trzy powody, dla których nie odinstalowałam Facebooka czy Instagrama, nie wyszłam z tego świata. Powiem wam, że ogólnie u innych, u osób, którym właśnie doradzałam i doradzam i będę doradzać, nigdy nie miałam problemu z tworzeniem. Nigdy nie miałam problemu z tym, żeby wymyśleć coś dla nich. Kreatywność rośnie na potęgę. Pomysłów mam co niemiara. Teksty wychodzą spod moich palców jak szalone. Natomiast u siebie już mi się nie chciało. I jest coś w tym, że kiedy działasz w mediach społecznościowych i tworzysz dla innych, to to zadowolenie, że innym wychodzi, jest na tyle też dla mnie wystarczające, że u siebie nie muszę aż tak się rozwijać. Czuję, że po prostu nie muszę. Zapewne gdybym opierała posiadanie klientów i zdobywanie klientów w oparciu o media społecznościowe tylko i wyłącznie, No to na pewno musiałabym się, że tak powiem, wcześniej przymusić do tego, żeby popracować ze swoim mindsetem odnośnie mediów społecznościowych. Natomiast w związku z tym, że tego nie miałam, nie miałam z tyłu głowy tego, że jeśli dzisiaj nie opublikuję, to nie będzie wzrostu, jeśli chodzi o odbiorców, wzrostu, jeśli chodzi o sprzedaż. Tacy ludzie są. Ja nie mam czegoś takiego, że codziennie rano muszę otworzyć media społecznościowe, żeby coś stworzyć, żeby mieć klienta, z którym będę mogła porozmawiać na temat jego przestrzeni w mediach społecznościowych. Na szczęście. Dlatego, o czym ja mówiłam? Na pewno mówiłam o tym, że wypaliłam się w 2025 roku, jeśli chodzi o media społecznościowe. Aha, i dla innych absolutnie nie mam i nie miałam i mam nadzieję nigdy nie będę mieć kłopotu, jeśli chodzi o stworzenie czegoś, o napisanie czegoś, o poradzenie, o podpowiedź, o bardzo konkretne rzeczy, które ktoś może u siebie wprowadzić, które z boku widać, a on siedząc w środku nie widzi, bo wiecie, my jako twórcy, wrzucam siebie do tego worka i mówię tutaj też do osób, które tworzą w mediach społecznościowych, czasami jest tak, że nam się to podoba, nam jest z tym dobrze, z tym postem, z tym tekstem, ale to tak jest, że kiedy osoba z boku spojrzy na to, to można to jeszcze tak podrasować, jeszcze tak uwypuklić, żeby było jeszcze efektywniej. To nie jest przymus totalny, że u każdego tak musi być, że każdy musi pracować z kimś, żeby ktoś z boku popatrzył na jego media społecznościowe i powiedział to dobrze, to niedobrze. To nie jest tak, natomiast jest to na pewno przydatne i pomocne. Na pewno. U niektórych. Także jeszcze raz wracając do tego tematu, absolutnie nie miałam problemu z tym, żeby stworzyć coś dla kogoś. Ale tak jak mówię, żeby stworzyć coś u siebie, po tym, jaki kawał pracy włożyłam w to, żeby komuś zadziałały media społecznościowe i żeby sprawiały mu frajdę, że tak to ujmę, no to mi się już po prostu nie chciało. W ogóle wydaje mi się, że zaczynamy mówić coraz więcej i inni twórcy, duzi twórcy zaczynają coraz więcej mówić o tym, że media społecznościowe to wcale nie jest życie usłane różami i nie jest tak kolorowo i tak przyjemnie, jakby się to z boku wydawało. Ostatnio oglądałam wywiad u Karoliny Orzechowskiej z jedną z twórczyń, która zajmuje się szeroko pojętą księgowością, która powiedziała, i to jest bardzo duża twórczyni, która powiedziała, że przychodzi taki moment i u niej przyszedł już nieraz, w którym autentycznie jest zmęczona tym, co się dzieje w przestrzeni mediów społecznościowych u niej na profilach.
I cieszę się, że mówimy o tym coraz więcej, chociaż wychodzę z założenia, że jeśli o czymś się nie mówi w mediach społecznościowych, to trzeba mieć z tyłu głowy, że ten problem na przykład i tak istnieje, tylko po prostu nie jest szeroko zajmowany w mediach społecznościowych i szeroko nie zajmuje czasu w mediach społecznościowych, bo nikt nie tworzy albo mało osób tworzy na ten temat rolki, posty czy cokolwiek. Ale wydaje mi się, że zaczynamy powoli wgłębiać się właśnie w to, że te media, one potrafią ciążyć. One potrafią zmęczyć. I można wypalić się zawodowo w cudzysłowie, nawet będąc tym influencerem, tak? No ja influencerem nie byłam, nie jestem, nie wiem czy będę, jak to mówią, nie będę się zarzekać, ale no zmęczyły mnie media społecznościowe i zauważam, że właśnie coraz więcej się na szczęście o tym mówi. Dlaczego na szczęście? No bo jednak, mimo tego, że ja uważam, iż jak ktoś ci rano nie pokaże, że wygląda, <clears throat> no nie powiem, że źle jak wstanie rano, ale ma nieułożone włosy. No nie czujesz, że ma nieumyte zęby, ale no ma nieułożone włosy, jest niepomalowany i tak dalej. Jeśli ktoś ci takiego obrazka nie pokaże w mediach społecznościowych, to co? To znaczy, że tylko ty jeden na świecie budzisz się z nieułożonymi włosami? No tak nie jest. Media społecznościowe to nie jest wyznacznik życia, bycia, współżycia. To nie jest wyznacznik tego, że tak jest w mediach społecznościowych, czyli tak jest w życiu, albo tak nie jest w mediach społecznościowych, czyli tak nie powinno być w życiu. Ale mimo wszystko jest grono osób, które dalej wierzy, że media społecznościowe to jest jakiś wyznacznik tego, że są problemy, nie ma problemów, że tak, że inaczej, że siak i owak. W związku z czym tym osobom jest potrzebne, żeby właśnie mówić o tym, że media społecznościowe potrafią zmęczyć. Już nie powiem, że samych odbiorców też potrafią zmęczyć i przebodźcować, jeśli chodzi o przestrzeń mediów społecznościowych, ale twórców one potrafią zmęczyć. I od tego roku, od początku tego roku można powiedzieć, chociaż to nie jest jakiś taki termin, że od 1 stycznia, wiecie, weszłam w to. To mogło się zacząć równie dobrze w listopadzie 2024 roku, ale tak umownie od początku tego roku 2025 mocno zaczęłam się zastanawiać nad tym, jakie ja mam relacje z mediami społecznościowymi, jaki ja mam stosunek, jak ja się czuję po tym, jak wchodzę w media społecznościowe, kiedy coś oglądam, jak ja się czuję, kiedy coś tworzę. I zaczynałam to wszystko badać, rozkładać na czynniki pierwsze, pracować z innymi ludźmi, którzy są mądrzejsi ode mnie w temacie mediów społecznościowych, ale też w temacie pracy w ogóle ze sobą i nad sobą.
I mamy, mówię, końcówkę marca 2025 i uważam, że naprawdę bardzo dobrze poradziłam sobie, choć nie było kolorowo, z tym wypaleniem, jeśli chodzi o media społecznościowe, bo dzisiaj jestem w tym punkcie, w którym ja nie jestem uzależniona od scrollowania, nie jestem uzależniona od sprawdzania ciągłego, ile wyświetleń, jak to poszło, jak to zżarło, jak to wpłynęło, jaki jest odbiór i tak dalej. Nie jestem też uzależniona od mediów społecznościowych na zasadzie, jeśli mnie nie ma w mediach społecznościowych, to nie istnieje. Istnieje, życie się kręci. Wszystko można załatwić bez mediów społecznościowych. I to jest taki fajny punkt, którego życzę każdemu. To jest taki fajny punkt, który daje spokój. To jest taki fajny punkt, w którym czujesz się spokojniejszy, jeśli chodzi o bycie twórcą w mediach społecznościowych. Że nie musisz być codziennie, ale możesz być regularnie raz na jakiś czas, no niekoniecznie może raz w miesiącu, ale raz na jakiś czas w tygodniu i zrobić coś, z czego jesteś zadowolony i co daje ci wymierne efekty i rezultaty, o które ci chodzi, żeby zająć ten kawałek świata online, w tym przypadku mediów społecznościowych typu Instagram czy Facebook. Naprawdę życzę tego spokoju Wam, naprawdę życzę tego spokoju każdemu, kto tego słucha, żeby przyszedł taki moment, w którym odpalacie Instagram i wy dokładnie wiecie, dlaczego go odpalacie. I nie marnujecie swojego czasu na to, żeby 80% odebrać, może 20% stworzyć, albo nie wiem, co stworzyć, albo może, a wiecie, naprawdę można się zagmatwać. Także cieszę się, że się o tym mówi. Ja też dokładam swój kawałek swojego świata, jeśli chodzi o media społecznościowe. One były dla mnie ciężarem. Ja po omacku w nich bardzo często działałam, jeśli chodzi o mnie na samym początku w ogóle tego, jak działałam w mediach społecznościowych, jak się udzielałam. Na pewno ogrom pracy nad sobą i ze sobą, który zrobiłam w oderwaniu od mediów społecznościowych, spowodował, że ten temat tych social mediów mi teraz nie ciąży. Że ten temat, ja nie powiem, że mam opanowany w 100%, bo będą zdarzały się fakapy, bo będą zdarzały się wyzwania, bo będą zdarzały się znowu rzeczy, które pokażą mi, okej, fajnie, że popracowałaś nad sobą, ale teraz masz taki problem do rozwiązania. Ale wiem, że jestem w takim punkcie swojego życia i tyle pracy ze sobą i nad sobą zrobiłam, że co by się tutaj nie zadziało, to będę umiała na to zareagować, odpowiedzieć i zrobić coś z danym wyzwaniem.
I tego Wam życzę. Czyli pracy ze sobą poza mediami społecznościowymi, tego, żeby się przyznać, że media społecznościowe mogą wypalić nas jako twórców, tego, żeby się zdecydować, jaką rolę chcemy pełnić w tych mediach społecznościowych i ją konsekwentnie, regularnie, mimo wszystko realizować. Życzę Wam mądrych ludzi na tej Waszej drodze w tworzeniu w mediach społecznościowych. Życzę Wam mądrości w samym sobie, żebyście wiedzieli, co tworzyć i żeby to nie były głupoty. No i ogólnie wszystkiego dobrego. Także co? Pierwszy odcinek na kanale, ale nie pierwszy odcinek w moim życiu. Pierwszy odcinek po dłuższej przerwie. Pierwszy odcinek mamy już za sobą. Bardzo dziękuję za wysłuchanie go. Oczywiście, jak zwykle, zapraszam do tego, żebyście subskrybowali kanał, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim, co się będzie tutaj pojawiać. Zapraszam Was też bardzo gorąco na moje media społecznościowe typu Facebook i Instagram, którego nie odinstalowałam. Linki znajdziecie oczywiście w opisie kanału. W opisie tego filmu znajdziecie też linki, które są mi przydatne, jeśli chodzi o moje tworzenie między innymi takich filmów jak ten. I do usłyszenia w następnych odcinkach.